Jak ze mną nie wygrywa? Nie ma tyle pancerza co ja.
Just try to stop me.
Nie ma pancerza ten. Wukong ma na pasywie pancerz. Nie ma opcji, żeby ktoś z nim wygrał. To tak auto atakuje. Ulta ma i nie ma many, czy co ten...
Killing spree.
Nie wiem, czy on many tym Sionem chyba many nie miał. Dobra. Nie wiem, czy to czyścić nawet, nie mam po co.
Just try to stop.
Mogę wyczyścić to.
Just try to stop. An ally has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Dobra, zarąbiście. Teamka jeszcze trzeba naprawić. Niby może wam nie reaguje w sumie. Niby jest dużo bitrate'u.
Enemy killing spree.
Adapt to all situations.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, wziąłem to. Nie wiem, czy się opłacało, chyba nie.
You have slain an enemy.
A się Vlad zatrzymał, nie, jak go biłem. Nieźle.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Dobra.
Może być ward. To jak sobie cofnę, muszę warda pamiętać zmienić, bo za długo tego warda nie mam. Którzy tak grają z tym żółtym wardem do końca, żeby sobie wizję stawiać, ale ja tak nie gram raczej. Często mi się przydaje. Na przykład w tej grze mi się by nie przydał, bo oni, przeciwnicy nie stawiają w ogóle wizji na smoku i na voidach. A normalnie im wyżej będę grał, tym częściej mi się raczej będzie przydało ten czerwony. Że będę mógł sprawdzać.
An ally has been slain. Legendary. Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
Chcę zaraz Atakana robić. Bo pomogę tego towera wziąć.
Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
Nie wiem, pewnie mało róży zbierzemy. 23. Ciekawe ile poziomów leci. W ogóle ile tego Atakana poziomów latuje, nawet jak jest mało róż, nie wiem jak to działa do końca. To takiego samego Atakana jest ileś tam procent expa.
Dużo leciało, bardzo dużo tego expa. Na 13 poziom, prawie 14 poziom biłem. Może nie. Syndra tak, Zyra tak wywaliła.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
No teraz mogą nas... 3 na ten, na 5 na to 4 na 5.
An enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor. The enemy's inhibitor is respawning.
Myśleli, że
Your team has destroyed.
ten Mordekaiser przeżyje i nawet nie zauważyli. Nie wiedziała ten. <laughs> Bierzemy czy nie bierzemy w końcu, nie? Już nie chcieli decydować chłopak. Ale akurat że widać, że Rakan nie gra tym czempionem.
You have slain an enemy. Shut down.
Aha, oni to wygrają jeszcze.
Triple kill.
Ja nie mogę. Wygląda, jakby mieli to wygrać. Teraz musi ten...
The enemy's inhibitor.
Chyba nie ma ich wszystkich tutaj, możemy to robić. Chciałem, że oni tu idą.
The enemy's inhibitor is respawning soon.